Dzień dobry, witam serdecznie na pomeczowej konferencji. Spotkanie KS Legionovia KZB Legionowo Raków Częstochowa. Spotkanie zakończone wynikiem 0-1. O podsumowanie spotkania w pierwszej kolejności poprosimy trenera drużyny przyjezdnej. Panie trenerze.
Dzień dobry. Na pewno dla nas trudne spotkanie, co było widać. Jeden i drugi zespół chciał wygrać. Na początku to Legionovia miała taką stuprocentową sytuację, ale nasz bramkarz wybronił i później już te sytuacje my też swoje stwarzaliśmy. Myślę, że druga połowa w naszym wykonaniu była lepsza, bo więcej mieliśmy sytuacji, takich, które sobie stworzyliśmy. No szkoda, że też sobie sami zafundowaliśmy horror, no bo jak się ma ten rzut karny, to fajnie było go wykorzystać. No i później to <laughs> nam trochę uciekło, ale pomogła na pewno ta determinacja i cieszę się, że zespół do końca walczył o ten najkorzystniejszy wynik i na pewno się z tego cieszymy.
Dziękuję bardzo. Trener Legionovii. Panie trenerze.
Ja pierwszo gratuluję drużynie Rakowu na wygranym meczu. To, co mówi trener, myślę, że kibice są widzieli do teraz najlepszy mecz tutaj, odpięty mecz, bardzo dynamiczny, wszyscy smo mieli sytuację, da wygramy ta mecz, brak koncentracji, 93, 94 minuta, strzelali su bramkę, wygrali ta mecz. Tak da ja nie mam dlatego nic, tylko musi być więcej koncentracji w tych postępnych minutach, 92, 93, szybko się organizować. Teraz nie i mieliśmy swoje sytuacje, da wygramy ta mecz i to, co kazuje, jak nie strzelisz bramkę, nie wygrasz mecza. Już jedną gratuluję Rakowu, a my nie musimy pracować teraz tragedię. Przegraliśmy mecz o bardzo dobrą drużyną. Musimy się skoncentrować na rozwój Katowice, następny mecz w czwartek, dobrze się przygotować i to jest to. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania do trenerów?
Dziękujemy. No, dzięki.